To nie pierwszy raz, kiedy piszemy o tym, że zachowanie Mateusza i Pameli z Fit Lovers nie spodobało się widzom. Agresywny uczestnik programu Ameryka Express ma teraz więcej hejterów niż fanów. I choć pozornie wygląda na bardzo pozytywnego człowieka, to rzeczywistość jest zgoła inna. Zobacz także, hejzery spędzą noc na wysypisku śmieci. Nie wiem, czy mam na to nerwy. Pamela i Mateusz to jedna z najbardziej kontrowersyjnych par hitu T V N. Znowu stanęli w ogniu krytyki. Przypomnijmy, że jakiś czas temu uczestnik zdenerwował się, ponieważ jego partnerka przyciągała spojrzenia mężczyzn. Krótka spódniczka nie pomogła w ostudzeniu emocji. W pewnym momencie Mateusz wściekł się i wymownie kazał zejść dziewczynie ze swoich kolan. Pamela, nie świeć depą, wykrzykiwał rozwścieczony. Internauci wtedy od razu zareagowali. Tym razem było tak samo. W ostatnim odcinku uczestnicy zabawili się w archeologów. Pamela była nawigatorem, a zadaniem Mateusza było wykopanie części totemu w stosach piasku. Kobieta nie radziła sobie ze swoim zadaniem, co zirytowało Mateusza. To jest kolejna bezsensowna informacja, Pamela, rzucił mężczyzna. Widzowie nie kryją, że mają dość kłótliwej pary. Ich zdaniem Pamela i Mateusz wprowadzają nerwową atmosferę zupełnie bez powodu. On jest mega toksyczny. Rozumiem, że dziewczyna jest zakochana, ale on traktuje ją fatalnie. Stres nie jest wyjaśnieniem, bo wtedy właśnie widać, jaki ktoś jest, piszą w komentarzach internauci na Facebooku Ameryka Express. Oglądałam filmy na ich kanale na Y T i, niestety, widać to, o czym piszecie, dodaje jedna z fanek pary. Albo, wiedziałem, że Pamela na nawigatora to zły pomysł.
Cały czas zaniża jej wartość, wymieniają oburzeni widzowie. Znaleźli się także obrońcy Mateusza, którzy stwierdzili, że normalne jest, że w krytycznej sytuacji każdemu czasami puszczą nerwy. A jakie jest wasze zdanie na ten temat?